V R X T I jesteś Donem.
Again.
Co? Nie, po co?
Jeszcze raz. No bo się nie grało.
V R X T I jesteś Donem.
Cofnij.
Oddaj mi moje pieniądze!
Cofnij. Był taki, kurna. O! O. Nie.
Stresuję się.
Taki fioletowo-niebieski.
Oddaj mi moje pieniądze, proszę.
Czy nie? Jest beka? No, to pozdro dla ciebie, nie? Bóg z tobą.
Jesteśmy dla siebie stworzeni, jak kawa i kamel. Wpatrzony w ciebie jak Netflix, z dala od kamer. Znowu upadam na deski, a miłosny fighter. I nie ma w tym grama groteski, mówi prawdziwy facet. Lubię, jak sama masz bekę z tych miękkich raperów na trapach. Bo byłaś, gdy wbiłem na scenę i zanim zaczęło to lata. I czuję, że obok masz typa, co dźwiga to wszystko na barkach, co nie daje ściemy na trakach, jak produkowana trapa. Chwile przy tobie to pili, zmywają stres. Chwile przy tobie to pili, jak po suszy deszcz. Z szarego betonu w tropiki. Zabrałaś mnie, zabrałaś mnie. Bo nasza miłość dojrzewała na tych klatkach. Chwile z tobą mnie jarają tak jak trawka.
Dobra, normalnie trafił, dostałem.
Czasem uczucie niszczy znowu nas jak warta.
Dobra, gruby.
W lesie.